Halo?
Co chciałeś?
Masz osłonę przeciwodłamkową?
Tak.
No, dobra.
Jednak rację miał Neku, że zieloni to u nas kani już ginący gatunek.
<laughs> Powiedział lektor, który sam jest mentalnie żółty, nie? Kappa.
Pusor, myślisz, że lepiej górą czy dołem?
Dołem.
Dobra.
Znaczy, jak masz resp?
W miarę dobry.
Dołem.
Ej, tymi 50 mamy za bazą kampić?
Za bazą kampi i nic nie połamcie tam, nie? Tam za ostatnim budynkiem, nie?
Jak retardy?
Tak. I pikujecie tylko, jak oni wyjadą. Gdziekolwiek. W sensie tu, nie? Jakby wyjeżdżali, to wtedy pikujecie tylko.
Jedziecie w te miejsce, w które zawsze jeździcie, jak macie...
Na randomie, o, dokładnie.
Zawsze. Tak. Tak się mówi, Pusiero, nie? Boże, ja mam cię uczyć. U, TVP. O, spotnął mnie, skurwysyn.
O, Kuken! Gwiazdka dzisiaj wcześniej była, kappa. <laughs> O. Oni skontrowali moją taktykę, jakie to są boby. Mati, dawaj agresywnie wyspę.
Dobra.
Medy tutaj wyżej troszeczkę i zapierać go, okej?
Że agresywniej wyspa może się tragicznie skończyć.
Znaczy spota tylko.
No tak, ale zależy...
Uważaj na heala, tak.
No właśnie.
Ziggy, powiem ci tak, bardziej się przestaw tu, żebyś widział te stąd pikujące te TVP-ki, dobra?
Fortu nic nie ma.
Okej. O właśnie. Quaken, ty strzeliłeś w niego?
Tak.
To ładnie przytulił kappa.
Siedzieć dalej na wyspie czy się cofnąć?
Mi się wydaje, że Arta KD? Uuu. A1 bardziej, no. Z A1 to wyglądało.
Pusor, siedzieć na wyspie czy spierdalać?
Znaczy, dojedź gdzieś tu i jeśli tu nic nie ma, no to tam. To stój tam po prostu i spotuj.
Oni nam chcieli medy wyjebać po prostu, jakbyśmy wyjeżdżali, nie?
No dokładnie, dokładnie.
TVP-kami.
Dlatego zmieniłem taktykę.
A szkoda, że nie daliśmy tych 113, żeby tu podjechały i po prostu wyrejpiły ich.
Nie, nie.
I wróciły dopiero.
Nie, bo później by był problem, kappa.
Na spota grają i na artę teraz, tak będą cały czas grać.
No.
I wszystko na górę.
Uuu, chyba kontrę zrobili pod nas. <laughs> Medy wbicie to na podjeździe tej. Nice, nice.
Dajesz kukę.
<laughs> Ups!
<laughs> Nie pyknęło, tak?
Ziggy, bardziej pod to, bardziej pod to, Ziggy.
<laughs> Nie pyknęło. Czy oni chcieli wszystkimi magazynkami po prostu chcieli nas wyrejpić na podjeździe,
O, Isek 4 jedzie, medy macie bicie?
Nie będą
tak?
A.
mieli, nie będą mieli pusor.
Dobra, to ja go spróbuję w sumie na dojeździe.
Arta KD.
Okej. Okej, medziki. Jak ISy czwarte gdzieś tu dojadą, panowie, to wy tymi wszystkimi medami robicie to, tak? I robicie te wszystkie te dwa isy w sumie.
Ja dostanę spota, jak one tu dojadą.
Te trzy isy, o kurde, więcej ich tam. To Quaken, wyspę proszę mi tam wyciągać, proszę.
To nie lepiej heaviki?
130 metrów od nich.
Nie, bo z góry nic nie zrobią, a z wyspy już coś mogą.
A jestem na spocie.
Z głowy.
Sorry, Rudy.
No.
Ze 110 metrów.
Wyjedźcie jeszcze boty trochę.
To ja piątką powinieneś mieć bicie w to, nie?
O!
O, ho, ho!
Wow! Ale petarda! Nice.
Tak, przykleił klapkę na ryj.
Wyjebał mu liścia z łokciem.
Niespodzianka.
Surprise, motherfucker! Nice, Quaken. To jest
Ci co te chłopaki wycofali na wyspę, czy mi się wydaje?
Zapisać ci to pusor?
Mogli, mogli. No, możesz, możesz.
Dobra.
<laughs> Panowie, i uwaga, uczulam na tego heala, bo z heala mogą tymi TVP-kami jeszcze jakieś zostać, czy tam heaviki was pruć, tak?
Ja sobie flewiki postrzelam babciecikiem.
Ja tu ci patrzę jeszcze u siebie za plecami.
Gdzie?
Ja ci patrzę na chwilę.
Mhm.
No ale to okółkiem tam jeden po drugiego stronę.
Nice, nice. Ładnie żrą.
Podjechać, spróbować jeszcze coś przyświecić?
Nie, nie, szczerze my bronimy, nam się nie spieszy koppa.
To oni mają robić.
No, oni mają coś robić, nie my.
Jestem na spocie.
Uwaga na hejwiki, bo hejwiki będą.
Ja też, ja też. Jest jak czwarty? Był.
Poszła zwrotka jak coś RTKD.
Uuu, TVP. Kontra poszła Quaken?
Co?
Dobrze.
No, drugi splash się zabije pewnie już, nie?
No, dokładnie.
Ale za zero dostałem, znaczy nie dostałem nic.
User joined your channel.
No dobra, dobra, to tam wiesz, na spokojnie, nie?
Mauzik nam ładnie spotuje.
Mały MVP.
Najlepsze, że mouse flow. <laughs>
User left your channel.
O. Arta KD? Blind shot. Stoi... Tu, mniej więcej.
No tak dziwnie, kurwa.
Albo A2 Quaken. Arta.
Hewik dostał.
Ziggy, dostałeś pomoc?
Hewik dostał.
Nice, nice.
Pewnie za 20.
<laughs> Ale dostał, tak?
<laughs> Ale dostał, to się liczy. Kap.
Eseta? Uuu. Esety, uuu.
Ciężują.
FV jak coś, stąd będzie bicie panowie na to.
Tak, pod skałę do góry.
Czekaj, ile tych ISów 4 tam jest?
A tu trzeba pod skałę podjechać, wiesz?
Oni będą tam wszystko wkładać, a to resztę dali tutaj na górkę, wiesz?
User joined your channel.
Te!
Będą nas odcinać.
No, no, no.
Jaki macie wynik?
To wszystko tu na wyspę, robicie wyspę.
1-0.
Wszystkie ruskie na wyspę, już.
Dawać, dawać.
Zygi do góry ciągnij, żeby jak najdłużej ugrać.
Jedźcie, ja wjadę za wami, babczatem.
E5 tam już rób pestki w nich, dobra?
Z podróż.
No, no, no.
Wiem.
Znów grać.
Czekaj, czekaj, bo mnie wyspotował.
Dobra, szybko heal. Trochę wigi teraz też puszczą.
Nice.
Czyli co, ISy czwarte po prostu rozdupcyć i wracać, nie?
Rozdupcyć i wracać, tak dokładnie.
Ich tu nie ma już.
Heavy, heavy.
No to dobra, kończysz to i zawracać.
Dobiję! To nieważne.
Kończyć to i zawracać. Jak coś. Fokus, E5, E5 się przestaw bardziej na moją stronę. Nice, nice, jak dzieci we mgle.
Jadę pusior, nie ma zgaj się.
O, ale mi esetą wsadził.
Ale wydupcył ci.
Ale mi wsadził esetą, ty. O luju. Pamiętać, jak coś, to nie blokować czołgów, pane, nie?
15 sekund.
Jak nie trzeba tego robić, to nie robić.
User joined your channel.
Jak to trzeba tego robić, nie wiem. Dobra, weźmy do rzynki, zrobimy też tam.
Ej, do Piorasa ktoś coś.
Ja baczatem skoczę do niego.
Dobra, dobra.
Przytrzymaj go jeszcze chwilę, już mam pakiet załadowany, to...
Domek jedź do niego tam też.
No i do rzynki, panowie. Randy, nie blokuj mi 50, bo się na himle przydaje później.
Maus dobrą robotę zrobił.
Po lewej macie heavika, uwaga.
No. Czekaj, mouse nasz jest pełny?
Właśnie.
Nie, <laughs> nie zginął.
Ale Makila to się liczy.
Ale generalnie go olali na początku, nie? Heavy w dół zjechał.
Tak, Hewik pojedzie jolo, żeby nas dojebać. Dwóch?
On bardziej po mnie jedzie.
Nie.
Screamu przyjmij wszystko. Jak coś, to go strakuj, o.
Dostał.
Co ty robisz?
Ile ma pestek?
Lol, co za boty.
Perma. I jest na pestki.
O, that's snapshot.
Ej, pomóż mi, żebym się czołg nie zablokował.
User joined your channel.
Komu?
User was moved to your
No bo on
O.
Spokojnie.
skoczył na mnie!
Grałeś, Pusior?
No, easy do dwóch.
Ej, masz 13 sekund, żeby mnie podnieść.
Za długo za to.
Za długo? Czemu? Sowa, nieważne jak, ważne, żeby wygrać, kumplu.
Kurwa, bo bana zaraz dostanie ktoś, nie?
O!
Strzelają sami.
Sowa chcieli nas skontrować.
Udało się.
Wysłali same magazynki praktycznie, chcieli nas na dojeździe dojebać.
No, a ja chamską kampę.
A to okazało się, że nie ma nikogo.
O.
Kółkiem jak wrzucił ładnie za dwa koła.
I 2K ze spota.
Strong. Grajcie też. Będę.